Kłaniam się Państwu, Beata Chmielowska-Olech. To są informacje kulturalne, czyli przegląd najważniejszych wydarzeń w kulturze w poniedziałek 13 grudnia. Sprawdzamy, co przygotowaliśmy dziś w programie. Nie było Kongresu Kultury, programów radiowych, telewizyjnych, koncertów czy spektakli. 40 lat temu, 13 grudnia, wprowadzono w Polsce stan wojenny. Ta niechlubna rocznica była przyczynkiem dla wielu instytucji kultury do przygotowania wydarzeń opowiadających o tamtym trudnym czasie. Nasz przegląd rozpoczynamy od Teatru Dramatycznego imienia Aleksandra Węgierki w Białymstoku, gdzie można oglądać widowisko zatytułowane Za wolność, byś wolny był. Najnowszym wydawnictwom, które opisują te tragiczne wydarzenia z grudnia 1981 roku, przyjrzała się Małgorzata Nieciecka-Mac. Czołg T-55, zagospodarowane poddasze i podziemia, multimedia, gra przestrzenią i światłem, wreszcie efekt pracy historyków i artystów różnych dziedzin. W Centrum Wolności i Solidarności w Katowicach trwają ostatnie prace przed uroczystym otwarciem nowej wystawy stałej. W Katowicach był Mateusz Baran. Znamy laureatów siódmej odsłony konkursu fotografii teatralnej organizowanego przez Instytut Teatralny imienia Zbigniewa Raszewskiego. Zwycięzców wyłoniono w dwóch kategoriach: teatralne zdjęcie sezonu oraz zestaw dokumentacyjny z przedstawienia. Trwa tournée laureatów 18. Międzynarodowego Konkursu Pianistycznego imienia Fryderyka Chopina. Ich kalendarz wypełniają koncerty na estradach całego świata. Nie zapominają jednak o występach w Polsce. W miniony weekend mogliśmy usłyszeć we Wrocławiu i Katowicach laureata drugiej nagrody wielkiego turnieju Aleksandra Gadiewa. O tym, jak wygląda życie po konkursie, porozmawiał z pianistą Mateusz Baran. W Muzeum Fryderyka Chopina w Warszawie właśnie zakończyła się renowacja ostatniego instrumentu należącego do najwybitniejszego polskiego kompozytora. Pracę specjalistów zwiedzający mogli podglądać w przestrzeni muzealnej, o czym opowie Karolina Ciesielska-Sopińska. Podczas 34. gali rozdania europejskich nagród filmowych w Berlinie najlepszym filmem okazał się Quo Vadis Aida w reżyserii Jasmili Zbanić. Film zdobył również statuetki za reżyserię oraz najlepszą rolę kobiecą, którą zagrała Jasna Durčić. Najlepszym aktorem został z kolei Anthony Hopkins za rolę w filmie Ojciec w reżyserii Floriana Zellera. 140 wydarzeń w całej Polsce przygotował Instytut Pamięci Narodowej na 40. rocznicę wprowadzenia stanu wojennego. To m.in. wernisaże, prezentacje, wystawy, koncerty, debaty i konferencje naukowe, ale także konkursy i gry miejskie. Więcej w rozmowie Mirosława Riedla zapraszam. To wszystko, co przygotowaliśmy dzisiaj w informacjach kulturalnych. Kolejny w środę. Do zobaczenia.